Cześć, witajcie, z tej strony Magmus dziewięć dziewięć. Dzisiaj znowu jesteśmy w Terrarii i mamy Blood Moona, ale stwierdziłem, że mimo tego nagram krótki odcinek o tym, jak zabiłem Eye of Cthulhu. Tak, właśnie tak. Wszystko zmieścić tam pięknie. Idealnie. Deszcz krwi, a nie, tutaj ma być. Deszcz krwi. Pykamy. Już sobie tak nalejcie, bo to żaden problem, takie Eye of ctululu, tylko że nie mam Iron Skin Potion. No, ale to nie powinno mi stanowić problemu, takie oczko zwyczajne. Dobra, już tam jedna trzecia życia mu zeszła. Ups. Dajcie mi kolejną chmurkę. W sumie nie wiem, czy tak nie będzie szybciej, no bo to jednak po trzydzieści czterdzieści zadaję. A, ale dostaję, ale dostaję, ale dostaję. Fajna ta chmurka, podoba mi się ona. Przydatny bajer. Dobra, zaczął wrzeszczeć. Myśli, że mi coś zrobi, ale niestety nie jesteś teraz skuteczniejszy i nie przestraszę się i nie zacznę uciekać. Sorry. Bum, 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 bum. Dobra, i zginiesz od tej, od chmurki zginie. Tak, ja chcę, żeby zginął od chmurki. No, chodź, tutaj jestem. No. Dobra, no to jeszcze chwila, to tam jeszcze do... A, fajnie. Primatene Ore. Dostałem. Aha, no w sumie tak, dlaczego miałbym nie dostać? O nie, biedny Joseph. Czekaj, uratuję cię. Padł. Dobra. Idźcie sobie. Chcę przepalić Primatene. Yy. No, szybciej, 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 szybciej. Nie, to jest Hellstone, dobra. Czy ja w ogóle coś mam z Primateina? O, są te rzeczy. Sobie stworzę kilo. To może mogę sobie stworzyć w sumie. A dlaczego ja w ogóle nic z tego nie mam? Łuk, poproszę. A, nie tak chciałem.
Mm. Daj mi stworzyć łuk. Pyk. Jak stworzę ten łuk. Dobra. Jak stworzę ten łuk, to będzie po nim. Pyk. Dziękuję, ale nawet nie będę już się trudził. No, w sumie. Tak, tak by było zdecydowanie prościej. No i w następnym odcinku możecie się spodziewać znowu ej, a, Eater of Worlds. To mi się opłacało. A przyda mi się więcej yy, Demonite'a. No dobra, to to był taki mega krótki odcinek, jak zabijam sobie tak już na lajcie yy, eye of ctululu. Yy, no więc lajkujcie, komentujcie, subskrybujcie. To był Magmus dziewięć dziewięć. Cześć.